Też taka jedna rzecz, którą zauważyłem, że jak macie ten taki bagaż i nie uwalnia się niektórych głęboko zakopanych emocji, i nie chodzi mi tutaj konkretnie o to, żeby zwyczajnie o nich mówić, bo mówić można na, no wiecie, to na pewno pomaga, ale czasami trzeba po prostu dokopać się do czegoś. I na tym tripie właśnie, na tym festiwalu miałem taki moment, gdzie po prostu logicznym umysłem bym raczej tam nie, nie zawędrował. Zwyczajnie musiałem jakby rozpuścić wszystkie te granice i, i faktycznie sięgnąć do czegoś, co było gdzieś tam we mnie głęboko i zwyczajnie zacząłem płakać tak z głębi, tak po prostu jak dziecko, tak taki ugly cry, jak to się mówi, nie? Że i tak taka mina, wiecie, tak like this. I dopiero taki płacz dał mi naprawdę taki moment, moment, no to nie, nie tyle, że moment, co po prostu coś ze mnie zeszło w tamtym momencie. I od powrotu zauważyłem, że swobodniej mi jest robić rzeczy, które są dobre dla mnie. Dobry przykład, jak tak zakopywałem te wszystkie traumy, jak czułem się dość sam w tym wszystkim. Nie czułem zaufania do nikogo z moich bliskich, tak w takim dzieciństwie dość. To przerodziło się to później w robienie takich rzeczy jak palenie papierosów, czy jakieś narkotyki, czy robienie z siebie głupka przed innymi ludźmi. Mówienie o sobie, że jestem głupi właśnie, że jestem taki czy inny, powtarzanie tych... Ktoś mi coś powiedział i to mnie zabolało i ja zamiast być, móc sobie przeciwstawić się temu, to brałem to jako takie, że tak, że tak jest po prostu. I później powtarzałem ludziom właśnie, że a, ja jestem zwyczajnie idiotą, debilem. Zero takiej wartości w sobie nie widziałem, zero takiego szacunku do siebie i przeradzało się to w czynności, które krzywdziły mnie jeszcze bardziej.
Tego nam można sobie tego nie uświadamiać nawet. Że się paląc papierosa czy coś, to, to krzywdzisz siebie, zwyczajnie niszczysz to, co równie dobrze można postrzegać jako święte. Coś, co jest bardzo ważne dla twojego rozwoju, twoje zdrowie, dla twojego po prostu komfortu i jakości bytu, to odrzucasz to tak, tak o, bo, bo w środku masz jakiś taki głęboki ból, który sprawia, że w ogóle nie szanujesz tego. Nie szanujesz siebie w żaden sposób. I tak jak mówiłem wcześniej, że żeby funkcjonować w tym społeczeństwie, nie można tych rzeczy mieć odkopanych. Tylko zakopujesz je i powiedzmy z każdym dniem mała kupka piachu sprawia, że ta rzecz jest zakopana głębiej i głębiej i głębiej. I tak każdy dzień, który poświęcasz na to, żeby móc funkcjonować i nie obarczać innych ludzi swoimi problemami, sprawia, że nawet zapominasz o tej głęboko zakorzenionej rzeczy, bo są rzeczy ważniejsze od tego po prostu. Nie widząc, że później ta głęboko zakopana rzecz sprawia, że twój, twoje istnienie, twój, to jak płyniesz przez życie jest bardzo skrępowane. Po tym jak byłem w stanie, jak wziąłem tą substancję, wziąłem L S D, nie? E, Zszedłem głęboko w siebie, w bardzo dziwny sposób i znalazłem tą rzecz. I to jest tak, że teraz mówiąc o niej i tak dalej, coś mnie blokuje przed tym, żeby... I to może jest fakt, że to jest przed kamerą, ale tak nie zawsze jest. Czasami siedząc w domu myślę o takich rzeczach. Jestem kompletnie sam. I mógłbym wypłakać się w ten sam sposób, ale jednak coś sprawiło, że sobie nie pozwalam na to. Nie pozwalam uwolnić z siebie tej rzeczy. Duma. Chuj wie, mógłbym naprawdę godzinami zgadywać, czym jest to coś, co mnie broni przed uwolnieniem tego. I dopiero po tym, jak wypłakałem tą ukryto głęb- ukrytą głęboko rzecz, po powrocie do domu zauważyłem, że robienie rzeczy, które są dla mnie dobre, zaczęło mi przychodzić jakoś łatwiej. Zacząłem wstawać wcześniej i dbać o siebie, robić rzeczy, które wiedziałem, że są dla mnie dobre, bo dawno temu spędziłem trochę czasu, żeby sobie to wszystko rozpracować, żeby nauczyć się jakichś takich dobrych czynności, dobrze wpływających na mnie czynności.
Ale po pewnym czasie zacząłem je jakoś odkładać na bok. Być może jakieś nowe traumy zaczęły dokładać się do tego czy coś. I później chodzisz, idziesz przez życie z tym takim bagażem doświadczeń, ciężkich, nieprzyjemnych doświadczeń, nie przerabiając ich i ostatecznie nagle ten ciężar sprawia, że robienie takich dobrych rzeczy dla ciebie, które wcześniej przychodziły ci łatwo, stają się o wiele cięższe. I nie chodzi tu też o to, że po prostu jesteś przytłoczony dyskomfortem robienia tych rzeczy, które są dla ciebie nieprzyjemne w krótkim terminie, ale dobre dla ciebie długoterminowo, tylko chodzi właśnie o brak woli, żeby je robić. Brak tej miłości do siebie. W sumie o czymś podobnym gadaliśmy na miłego wieczorku ostatnio. I chociaż czuję się, jakby właśnie jakiś drobny element został odpuszczony, wyczyszczony w jakiejś mierze, czuję, że jest tego o wiele, wiele więcej i... O, nie wiem. Jak kiedy ludzie kompletnie porzucą stygmę substancji psychodelicznych i pomimo tego, że to się już powoli dzieje, to jeśli zapytasz się przeciętnego człowieka, co sądzi o takich substancjach, kogoś, kto nigdy nie był, nie miał doświadczeń z nimi, to ta osoba zazwyczaj nie powie ci o, o tym, że jest zafascynowana tym i że chciałaby spróbować i że słyszała, jak wielu ludziom takie, takie doświadczenia pomagają. Tylko zawsze ci powie, że weźmiesz taką substancję i wyskoczysz przez okno i jak niewiele osób medytuje i tak dalej. Ja sam nie robię tego super często, ale robię i robiłem kiedyś o wiele częściej. I miało to bardzo dobry wpływ na mnie. Po prostu są takie rzeczy, takie podejścia, które, czynności, które mogłyby uczynić ten świat trochę piękniejszym.